Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W tabeli przedstawiono roczne przyrosty wysokości pewnej sosny w ciągu 6 kolejnych lat. Oblicz średni roczny przyrost wysokości tej sosny w badanym okresie 6 lat. Otrzymany wynik zaokrąglij do 1 cm. Oblicz błąd względny otrzymanego przybliżenia. Podaj ten błąd w procentach. Wzór na błąd względny jest następujący. To jest A minus A z falką podzielić na moduł z A i razy 100%. Wynik A minus A z falką znajduje się w module. Teraz A to jest wynik dokładny, A z falką to jest przybliżenie. I razy 100%, jeżeli chcemy wynik przedstawić w procentach. I teraz tak, u nas niech A to będzie ta wartość średnia, której szukamy, a A z falką to będzie przybliżenie tej wartości średniej. Najpierw znajdźmy sobie A. Co to jest A? No A liczymy w ten sposób, że dodajemy przyrosty. Mieliśmy przyrosty 10 plus 10 plus 7 plus 8 plus 8 plus 7. Podzielić przez liczbę lat, czyli dzielimy sobie przez 6. Mamy tutaj 27, 35, 43, 50 szóstych, czyli to jest 8 całych i 1 trzecia. To jest średni roczny przyrost. Teraz przybliżenie, zaokrąglenie do 1 cm to będzie po prostu 8. I teraz podstawmy do naszego wzoru na błąd względny, to będzie 8 i 1 trzecia odjąć 8, podzielić na A, czyli na 8 i 1 trzecią i razy 100%. To będzie 8 i 1 trzecia odjąć 8 to jest 1 trzecia, podzielić przez, tutaj mamy 25 trzecich i razy 100%. Czyli będziemy mieli 1 trzecią, dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli przez 3 25, trójki skracamy, razy 100% jeszcze, czyli mamy 1 25 razy 100%. 25 z setką się skraca, tu mamy 4% i to jest odpowiedź, czyli błąd względny wyrażony w procentach to jest 4, to są 4%.